W dzisiejszym filmie przedstawię moją pierwszą i najdłużej stosowaną przeze mnie strategię, którą stworzyłem w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego roku i z pewnymi zmianami stosuję do dzisiaj. Zapraszam do oglądania. Zanim przejdę do tematu filmu, chciałbym zachęcić do rejestracji na newsletter na stronie bloga trading opcjami kropka p l. Rejestrując się na newsletter, otrzymasz darmowy e-book wprowadzający w temat opcji i tłumaczący podstawowe pojęcia oraz przykładową strategię do testowania na koncie demo wraz z prostym formularzem dziennika tradingowego. Zachęcam do rejestracji, pobrania e-booka i rozpoczęcia przygody z opcjami. E-book, strategia edukacyjna i otwarcie konta demo nic nie kosztują, a mogą stać się początkiem zyskownego tradingu. Jest to jeden z tych trade'ów, gdzie ryzyko nie dość, że ograniczone, to niskie, a potencjalny zysk może być wysoki. A więc jesteśmy na platformie Trading View, gdzie wszystko się zaczyna. Mam tutaj napisany skrypt nazwany Dedal, który generuje sygnały otwarcia i zamknięcia pozycji. Do tego skryptu mam predefiniowaną listę tickerów, na której co poniedziałek sprawdzam, czy są wygenerowane sygnały. Co poniedziałek, ponieważ skrypt ten stosuję na interwale tygodniowym. Lista tickerów jest tak dobrana, aby wynik backtestu za ostatnie osiem lat miał przynajmniej pięćdziesiąt procent skuteczności. Widzimy, że dla E T F-a S P Y jest to ponad sześćdziesiąt, Q Q Q pięćdziesiąt pięć, McDonald's sześćdziesiąt jeden. Istotne jest również, aby średnia liczba świec w jednej transakcji nie była niższa niż pięć. Oznacza to, że średni trade trwa około pięciu tygodni. Sam skrypt bazuje na wskaźniku Elder Force Index. E F I łączy wolumen i zmianę ceny, mierząc siłę ruchu rynkowego. Kiedy wartość wskaźnika rośnie, pokazuje, że kupujący mają przewagę i odwrotnie dla spadku. Do wskaźnika tego dodałem średnią kroczącą. Generuje ona sygnał otwarcia, gdy średnia schodzi poniżej wartości wskaźnika oraz sygnał zamknięcia, gdy średnia wchodzi powyżej. Dodatkowo w skrypcie jest jeszcze wskaźnik trendu, wskaźnik generujący sygnał zamknięcia, który robi to szybciej niż Force Index i możemy to zobaczyć na przykładzie tutaj, gdzie w sumie nie było to nawet potrzebne. Wskaźnik ten generuje również sygnał kontynuacji trendu. Tak naprawdę cała ta mechanika nie jest aż tak istotna. Ważne, aby skuteczność takich sygnałów była powyżej pięćdziesięciu procent.
Jeżeli zatem zostaje wygenerowany sygnał otwarcia, tak jak ma to miejsce przykładowo tutaj, udaję się wtedy do łańcucha opcji danego aktywa i próbuję sprzedać credit put spread. Jako że nie mam teraz świeżych sygnałów na żadnym tickerze, załóżmy, że sygnał został wygenerowany na ostatniej świecy na E T F-ie S P Y. Jako że sygnał wyświetlany jest na cenie otwarcia świecy, niech będzie to na cenie pięćset osiemdziesiąt osiem. Używam sygnałów już z zamkniętych świec, więc w poniedziałek będzie to sygnał ze świecy z poprzedniego tygodnia. A więc udaję się do łańcucha opcji E T F-a S P Y. Wcześniej mówiłem, że średni czas trwania transakcji powinien być nie mniejszy niż pięć świec, czyli pięć tygodni. To dlatego, że spread sprzedaję na opcjach wygasających za około trzydzieści do czterdziestu dni, czyli tak, aby złapać największy spadek wartości czasowej. W tym przykładzie wybiorę termin trzydziestu pięciu dni. Spread musi spełniać kilka warunków. Po pierwsze, cena sprzedawanej opcji musi być niższa niż cena na wygenerowanym sygnale. Podnosi to nieco prawdopodobieństwo sukcesu. W tym przypadku musiałoby to być poniżej ceny pięćset osiemdziesiąt osiem. Chciałbym, aby delta takiej opcji była w okolicach tr-, od trzydziestu pięciu do czterdziestu, co daje ponad sześćdziesiąt procent prawdopodobieństwa sukcesu i pozwala zgarnąć jakąś sensowną premię. Wybieram deltę czterdzieści, czyli strike pięćset siedemdziesiąt siedem. Dokupuję opcję zabezpieczającą na strajku pięćset sześćdziesiąt, ograniczając ryzyko pozycji. Widzimy, że maksymalny zysk to około czterysta dolarów. Maksymalna strata to około tysiąc trzysta dolarów. Stosunek zysku do ryzyka to około zero przecinek trzy, a prawdopodobieństwo sukcesu to około sześćdziesiąt sześć procent. Tak otwarta pozycja będzie miała ryzyko ograniczone szerokością spreada. Jest to dość ok, ponieważ nie ma ryzyka, że strata przekroczy zakładany poziom i takie pozycje otwierałem na początku stosowania tej strategii. Teraz stosuję szersze spready, które pozwalają pobrać większą premię, a ryzyko kontroluję ręcznie. Warunkiem zamknięcia pozycji będzie sygnał zamknięcia wygenerowany przez skrypt lub zysk gdzieś w okolicach pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent pobranej premii. Jeżeli pozycja pójdzie w złym kierunku, będę trzymał ją do wygaśnięcia. Generalnie możliwości jest więcej, bo w praktyce po dużych ruchach zdarza mi się pomijać sygnał zamknięcia i udaje się zachować niemal całą pobraną premię. Odnośnie zarządzania ryzykiem, to przeznaczam od dwóch do maksymalnie pięciu procent na jedną pozycję, a na całą strategię alokuję od dwudziestu do maksymalnie trzydziestu procent kapitału.
Oczywiście strategia ewoluowała przez te ponad cztery lata. Na początku stosowałem filtr zmienności, czyli dodatkowym warunkiem było I V R lub I V P na odpowiednim poziomie. Nie wnosiło to jednak za wiele, a znacząco ograniczało liczbę otwieranych pozycji. Przez pewien czas liczyłem też odchylenia standardowe i wskaźnik Average True Range i starałem się sprzedawać spready poniżej ich wartości. Najmniej chyba zmienił się sam skrypt. W nim aktualizuję czasem parametry używanych wskaźników na podstawie wyników backtestów. Z innych czynników w przypadku pozycji na pojedynczych spółkach staram się, aby w trakcie trwania pozycji nie było ogłaszanych wyników. Zwracam też uwagę na decyzję Fedu. Staram się raczej otwierać pozycje po niż przed ich ogłoszeniem, a całkowicie pomijam wskaźniki fundamentalne. Podsumowując wady i zalety tej strategii, to do zalet zaliczę na pewno jej prostotę i małe wymagania czasowe. To jest około godziny, dwóch w tygodniu na pootwieranie i pozamykanie oraz monitorowanie pozycji. Nie ma tutaj potrzeby jakiegoś specjalnego zarządzania pozycją czy modyfikacji. Możliwe są rolowania, ale nie zdarza się to za często. Zaletą też jest jej wysoka skuteczność. Dodatkowo, jeżeli spojrzymy na rok dwa tysiące dwudziesty drugi, gdzie były spadki, w zasadzie nie było sygnałów wejścia. Do gry na spadki mam analogiczną strategię, gdzie sprzedaję credit call spready, jednak nie jest ona tak efektywna jak handel na wzrosty. Do wad tej strategii na pewno zaliczyć można stosunkowo niewielkie zyski na każdą transakcję wynikające z użycia strategii o wysokim prawdopodobieństwie sukcesu, gdzie stosunek zysku do ryzyka nie jest za wysoki. Przez kilka miesięcy testowałem natomiast wariant tej strategii na świecach jednodniowych i byłem bardzo zaskoczony rezultatami. Zamiast credit call spreada stosowałem jednak inną strategię. Był to Broken Wing Butterfly, gdzie otwierałem taką pozycję w poniedziałek lub wtorek na opcje wygasa-, wygasające w piątek. Pozycja była często zamykana już na następny dzień, a prawie nigdy w ostatnim dniu. Broken Wing Butterfly to strategia, w której sprzedajemy dwie bądź więcej opcji, przykładowo w okolicach at the money, a następnie kupujemy taką samą ilość opcji powyżej i poniżej strajka sprzedanej opcji. Odpowiednio dobierając strajki możemy zwiększyć potencjał zysku w okolicach sprzedanych opcji i zachować zyskowność w przypadku ruchu w jedną ze stron. Wyniki tej strategii były bardzo zadowalające, jednak problemem były wysokie wymagania czasowe, które przy dość intensywnym życiu rodzinnym sprawiły, że zaprzestałem tej strategii.
Stąd właśnie postanowienie noworoczne, które pojawiło się w tytule filmu. W roku dwa tysiące dwudziestym piątym chciałbym całkowicie zautomatyzować tą strategię, używając narzędzia QuantConnect, które umożliwia automatyzację tradingu również opcjami w Pythonie i uruchomić tę strategię na interwale jednodniowym. Jeżeli będzie zainteresowanie, które możecie wyrazić lajkując ten film, pisząc komentarze i subskrybując kanał, będę przedstawiał update'y z tego procesu w, mam nadzieję, regularnych filmikach co kilka tygodni. Zaznaczam jednak, że nie jestem ekspertem ani w temacie QuantConnect, ani w programowaniu w Pythonie, więc będzie to dla mnie być może stroma ścieżka edukacyjna, na którą chciałbym zaprosić widzów tego kanału. Zachęcam również do komentowania zaprezentowanej tutaj strategii. Jeżeli widzicie jakieś słabe punkty, macie pytania, piszcie w komentarzach albo na stronie Trading Opcjami na Facebooku lub na maila, którego znajdziecie na blogu. W przypadku większej ilości pytań odpowiem na nie obszerniej w osobnym wpisie na blogu.